Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, że mogę się z Państwem podzielić swoją pasją. Jeżeli sobie pozwolę na powiedzenie jakichś rzeczy.
Miłością i dumą.
Tak, jestem dumna od 30 lat, przyznaję się bez bicia. Jeżeli powiem coś, co jest dla Państwa oczywiste, bardzo przepraszam. Musiałam w jakiś sposób po prostu przygotować ten referat, żeby Państwu przybliżyć to co kocham. Może na początek pozwolę sobie powiedzieć, o czym będę Państwu mówiła. Więc na początku powiem, co to jest w ogóle ta konstrukcja przysłupowa, a gdzie ona występuje, jakie są odmiany lokalne, czyli w Czechach, w Niemczech i w Polsce, jak to wygląda, jaki jest stan zachowania obiektów, głównie o problemy konserwatorskie, bo o to zostałam poproszona, żeby to przybliżyć. Moje wytyczne konserwatorskie, które działają od 30 lat i cały czas są aktualne. Działania wspierające ochronę budownictwa przysłupowego oraz króciusieńko chcę przedstawić, że właśnie od ponad 30 lat współpracujemy z Windmühle Seifhennersdorf. U nich po raz pierwszy dowiedziałam się, co to jest budownictwo przysłupowe i zaszczepili mi wirusa Umgebinde, czyli przysłupowego. Do rzeczy. Co to jest konstrukcja przysłupowa? I jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś z Państwa już wie, bardzo przepraszam, będę powtarzała, ale ja to po prostu muszę powiedzieć. Więc jest to jeden z najciekawszych chyba wytworów dawnej sztuki ciesielskiej. Jest to specyficzny rodzaj systemu nośnego, gdzie zrąb budynku jest otoczony niezależną konstrukcją. Tutaj ja przepraszam za jakość tych zdjęć, no ale jakoś muszę pokazać. Tutaj też to widać na tym małym domku, gdzie konstrukcja właśnie ta słupowa podtrzymuje ścianę kolankową bądź ścianę piętra z dachem. Ona jest jeszcze do tego charakterystyczna, że tu jest zastosowanych kilka rodzajów konstrukcji. I pokrótce istnieje też właśnie skąd to się wzięło. Jest kilka hipotez powstania tych obiektów i pierwsza hipoteza zakłada, że słupy powstały po to, aby odciążyć konstrukcję wieńcową parteru, po prostu żeby ją w jakiś sposób zabezpieczyć. Druga hipoteza podaje, że niezależna izba wieńcowa została przekryta osobnym stropem, aby drgania z krosien tkackiej nie były przenoszone na resztę konstrukcji domu. Co to znaczy? Na tym terenie były siany, był len, Państwo zresztą wiecie, którzy tam mieszkacie, były tkane płótna i było po prostu to sprzedawane. To było wszystko powiązane takim wspólnym łańcuszkiem, a właśnie te krosna były montowane do belek stropu. Ale jest trzecia hipoteza, do której wszyscy badacze się najbardziej przychylają, szczególnie ze strony Niemiec, moi koledzy, że powstanie konstrukcji przysłupowe tłumaczy się przemianami społecznymi, czyli po prostu tu jest jak gdyby, można powiedzieć, mariaż sposobu, jaki budowali Niemcy i jaki budowali Łużyczanie. Czyli Po prostu mieszanie tej konstrukcji wieńcowej z konstrukcją ryglową. W 1560 roku, tak jak tutaj napisałam, w Saksonii zarządzono, że konstrukcja wieńcowa może być tylko stosowana w parterze, reszta konstrukcji musi być szkieletowa. I skąd ten miks cały? I jeszcze inna hipoteza zakłada, że konstrukcja przysłupowa jest pozostałością po podcieniach. I tu tak szybciutko pokażę, o co tutaj chodzi. To są budynki podcieniowe w Sulikowie, jedyne dwa, które zostały z całej pierzei. Przyznam się bez bicia, że ten mamy zinwentaryzowany ze studentami, on jest z 1688 roku. Idziemy dalej. To są moje ukochane tablice, które dostałam w prezencie też od moich przyjaciół z atlasu Das Bauernhaus in Deutschland. I to są też czasami nasze, czy obecne tereny, przepraszam, które zamieszkujemy. I są pokazane właśnie przepiękne rysunki. Proszę zwrócić uwagę na cały ten krajobraz właśnie wiejski. Ja potem na końcu wrócę w formie takiej klamry. Jest trochę też detalu, są rzuty tych chałup, gdzie zawsze była sień, gdzie były izby mieszkalne i te, w których się coś przygotowywało. Tu jest jeszcze inny przykład i zdjęcia, jak to wyglądało oryginalnie. I teraz tak szybciutko, żeby wytłumaczyć, jak to działało, to jest taka mała symulacja stworzona przez naszych studentów. Jedziemy po kolei, budujemy dom przysłupowy, czyli mamy część murowaną, bardzo charakterystyczną, z portalem wejściowym, bardzo często flankowanym dwoma małymi okienkami. Później budujemy konstrukcję wieńcową niezależną, później idą słupy, tutaj mamy ściankę kolankową, mamy konstrukcję dachu, dalej wypełniamy pole rygla, zaraz powiem, jak to się robi, i nakładamy dach. No i mamy kompletny dom przysłupowy. Dlatego jest tutaj zastosowanych kilka technik budowlanych, ale to zaraz Państwu opowiem. Tu jeszcze, żeby przybliżyć bardziej, pokażę Państwu różne rodzaje domów przysłupowych, bo dzielimy je też jeszcze dodatkowo na tak zwane miejskie i wiejskie. To można odczytać po rzucie. Proszę zobaczyć, jest to wejście, jest sień, główne wejście, dwa małe okienka flankowane i mamy dwie izby wieńcowe. To jest bardzo czytelne i widoczne w tym rysunku. To były izby mieszkalne, a tutaj mamy na przykład budynek, gdzie jest, tutaj mamy część mieszkalną, tą przysłupową, czyli wieńcową, a tu są gospodarcze pomieszczenia. Tak samo jak tutaj Państwo widzicie, czasami zdarzało się, że te chałupy pod jedną kalenicą posiadały kilka różnych funkcji, czyli była część mieszkalna, część gospodarcza, gdzie się zwierzaki trzymało i jeszcze nawet czasami stodoła się mieściła. Tu muszę o tym wspomnieć, o konstrukcji przysłupowej.
Ponieważ jak się zabierałam w ogóle za to, nie miałam żadnej literatury w języku polskim, więc bazowałam na tym, co znalazłam po prostu w literaturze niemieckiej. I są niektóre słowa, które jest trudno przetłumaczyć mi na język polski, więc pozwoliłam sobie napisać, że to jest ta starsza konstrukcja nazwana Geschossbau. Generalnie chodzi o coś takiego, że konstrukcja słupowa przechodzi do konstrukcji piętra, znaczy te słupy przechodzą do konstrukcji piętra i one są jeszcze dodatkowo związane takimi zastrzałami, takimi ryglami. I to jest jak gdyby tworzy jeden wspólny organizm. To jest bardzo fajna rzecz, bo jeżeli by trzeba było przenieść taki dom, to się całą konstrukcję przenosi. Wyciąga się tylko to, co jest w środku i można całą ramę konstrukcyjną przenieść. To jest starszy rodzaj konstrukcji. Tu macie Państwo jeszcze pokazane są różne rodzaje tych skratowań w różnych konfiguracjach stosowane. Te takie w kształcie gwiazdy są dosyć często spotykane jeszcze w Bogatyni, na szczęście. I to jest ten typ troszeczkę młodszy, gdzie ta konstrukcja jest odcięta, ona nie jest wspólna, tak jak tam była jedna rama konstrukcyjna. Zobaczcie Państwo, tutaj jest po prostu to jak gdyby odcięte. I mamy różne rodzaje pokazane właśnie z krótkimi mieczami. Po niemiecku to są knagi, a to są po prostu takie klińce z wyprofilowanymi przęsłami przysłupa. Podobne tutaj takie są jeszcze inne miecze podwójne nożycowe, które na przykład były też w Sulikowie zastosowane. Czyli ta konstrukcja jest młodsza jak gdyby, a tamta była starsza. U nas w Polsce jeszcze możemy się spotkać z czymś takim, że na przykład w narożach, tylko akurat tutaj tego nie mam na tym zdjęciu, jest jeden słup wspólny, który przechodzi z parteru do piętra i później na przykład jest tutaj to niezależnie, jest jak gdyby odcięte. Różne przykłady. Ten jest z Bogatyni, widać, że to jest ta starsza konstrukcja. Tu widać te połączenia, czyli te klińce. To jest też od nas z Polski z Miedzianej, a te dwa przykłady są czeskie. Od razu widać za następnymi slajdami, zaraz Państwu pokażę, jak to wyglądało i już Państwo sami będziecie mogli rozróżnić. A to jest przykład z Niemiec. Różne formy wypełnienia rygla, moi znakomici przedmówcy już o tym wspominali. Ja też wspomnę. To jest zrobione z placu budowy naszego, tak jak koledzy moi szanowni wcześniej mówili. Wbija się w pole rygla, są takie dyble drewniane, na które się nakłada właśnie takie wsuwki słomiano-gliniane, które są ręcznie formowane i znaczy to jest dosyć długi proces, ponieważ to musi schnąć w odpowiednim czasie, później potem są jeszcze różne tynki na to nakładane, ale to działa i ma się świetnie. Inny rodzaj, aha, i jest bardzo niedrogie <laughs> i można to samemu zrobić, jak się wie. Tu jest drugi rodzaj wypełnienia tych pól suszoną cegłą z dodatkiem słomy i kawałków drewna. A tu macie Państwo jeszcze różne podane przykłady Ten jest akurat przykład niemiecki. To jest od nas z Polski. Ta konstrukcja ryglowa jest często w jakiś sposób chroniona przed atmosferycznymi czynnikami, przed deszczem i tutaj akurat jest deskowana, plus jeszcze takie są listwy tak zwane maskujące pomiędzy. Tu Niemcy się bardzo lubują w takich bogatych zdobieniach i tutaj na przykład jest pokazane, że tutaj to obicie drewniane jest wystylizowane w formie boniowania. Proszę mi uwierzyć na słowo, bo na tym zdjęciu tego nie widać, ale potem mogę pokazać dokładnie. Tu na przykład jest inny model. Widać Państwo, którzy się konstrukcją zajmują i zajmują się drewnem, wiedzą, że to jest za dużo tutaj tych wszystkich rygli, ale to chodziło o to, żeby to było ładne po prostu. No i tak to miało działać. Dalej, są przepiękne kute kraty w tych małych okienkach, ręcznie wykonywane przez kowali. I to jest właśnie ten charakterystyczny portal. W sumie to trudno określić, czy on jest stylizowany na barokowy, czy na renesansowy, czy to jest jakiś manieryzm. Nie wiem, w każdym razie co bogatszy właściciel, to sobie pozwalał na piękniejszy portal i są te dwa magiczne okienka dookoła, które zawsze flankowały to wejście. To jest bardzo charakterystyczne. No i przepiękna ściana kamienna, też są z jakimiś takimi opaskami drewnianymi, różne rodzaje okien, przepiękne opaski okienne. Ja nie pokazałam tutaj Państwu na zdjęciach, ale w niemieckich przykładach są piękne wewnętrzne okiennice, które są nasuwane na te okna, które miały też jeszcze chronić dodatkowo przed zimnem. Idziemy dalej. Różne rodzaje też pokrycia ścian łupkiem. To też miała być ochrona przed atmosferycznymi opadami. Tutaj na przykład któryś z panów wygrał w jakichś strzeleckich zawodach i sobie powiesił no, orzełka takiego. Tu macie Państwo różne rodzaje, są formy słońca, a to jest po niemiecku tak zwany Blitzschlange, czyli to miał być wąż, który miał chronić przed piorunami. Oczywiście to jest nie do końca <laughs> prawda, ale chodziło o element zdobniczy. Wiadomo, piorunochron robi swoje, a tu niektórzy stosowali coś takiego, ale to jest w formie jako artystyczny przekaz dosyć ciekawe. Gdzie to budownictwo możemy obecnie spotkać? A mianowicie najpiękniejsze występuje na styku tych trzech państw, Polski, Czech i Niemiec. Ja wiem, że w centrum Polski też się takie budynki znajdują, ale one nie są tak piękne jak tutaj w tym styku. Tam są po prostu, wiadomo, jak byli kolonizatorzy, przechodzili w inne miejsce, oni sobie po prostu budowali według swojej własnej modły.
Ale najpiękniejsze budynki są właśnie tutaj. I teraz tak, w Polsce zajmuje południowo-zachodnią część województwa dolnośląskiego, okolice Bolesławca, Jeleniej Góry, Lubania Śląskiego, Lwówka i Zgorzelca. W północnych Czechach to jest część Sudetów czeskich, Lużyckie Hory, rejon Jablońca i Liberca, a w Niemczech wschodnią część Saksonii, czyli Żytawę, inaczej Zittau, Bautzen, Bischofswerda, aż do Drezna. I teraz tak szybciutko pokażę Państwu te odmienne lokalne, czyli jak to wygląda w Niemczech. To jest miejscowość Cunewalde. Proszę zwrócić uwagę, że te domy są w bardzo fajnym klimacie, tam jest bardzo dużo zieleni. Te ogrody są bardzo wypieszczone i są też oryginalne drewniane płoty. I to jest dom taki właśnie ze ścianą kolankową, który Państwu wcześniej pokazywałam w formie takiej symulacji. To jest dom jeźdźca w miejscowości Neusalza-Spremberg. Po co ja to Państwu pokazuję? Mianowicie po to, żeby pokazać, że też się zdarzało, że przysłup był też pakowany do części piętrowej. Chociaż jest to ewenement, bo z reguły on był pakowany tutaj w parterze, czyli jakbyśmy wyciągnęli tą wieńcówkę, to ta chałupa dalej będzie stała i nie będzie to niczemu po prostu przeszkadzało, bo to jest jak gdyby niezależny ustrój konstrukcyjny. W tym budynku bardzo fajna jest wystawa, można zobaczyć, jakimi narzędziami się posługiwano i jakie elementy były stosowane w budownictwie przysłupowym. Miejscowość Oberkunersdorf, która jest w ogóle pod patronatem UNESCO, jest niesamowita i tam są bardzo rygorystyczne zasady konserwatorskie, więc jeżeli ktoś chce dostać dofinansowanie, to musi robić ściśle według zasad. No i dobrze, bo to bardzo fajnie wygląda i działa. I tak ma to po prostu wyglądać. Proszę zobaczyć. To też jest Oberkunersdorf, to też. No, w ogóle miejscowość jest niesamowita. Jak pierwszy raz ze studentami przyjechaliśmy, to przenieśliśmy się w czasie i przypomniała nam się bajka o Jasiu i Małgosi, że tak powiem. To jest miejscowość Waltersdorf i dlaczego ja to Państwu pokazuję? Popatrzcie Państwo, miejscowość niemiecka, ale jest konstrukcja wieńcowa u góry. Dlaczego? Dlatego, że ta wioska raz była czeska, raz była niemiecka. I tutaj po prostu ta granica była dosyć płynna. Więc oni się nie przejmowali przepisami saksońskimi, sobie po prostu zrobili konstrukcję wieńcową u góry. Można? Można. Proszę zobaczyć, tu jeszcze jest bardzo piękny ten portal, też znowuż flankowany tymi dwoma okienkami, czyli po prostu standard. Następny dom, też z tej samej miejscowości Waltersdorf, żeby nie było, tam też są normalne domy przysłupowe, w sensie z konstrukcją ryglową w piętrze. To jest jako ciekawostka. A to są na terenie Czech. Od razu widać, jest zupełnie inaczej. Nasi sąsiedzi Czesi robią to troszeczkę inaczej, ale proszę zobaczyć, widać w każdym z tych domów, że te zdobienia są bardzo specyficzne i one są charakterystyczne dla każdego domu, są inne. Każdy był dumny z posiadania swojego domu i stosował to piękne zdobnictwo. Czesi jeszcze dodatkowo wypełnienia między belkami Wypełniają tą specjalną mieszaniną gliny ze słomą i bielą, co tworzy kapitalny kontrast po prostu i wygląda to niesamowicie. To jest miejscowość Żdar, która nas urzekła, po prostu zaraz Państwo zobaczycie, po prostu w jarze domy są przytulone jak gdyby do skały, o takie coś też tam istnieje. Nie jest to przysłup, ale musiałam pokazać, bo to robi rzeczywiście niesamowite wrażenie. I tutaj właśnie w Czechach dosyć często stosowane są takie balkony, oni to nazywają pawlaci, gdzie były suszone różne rośliny, między innymi też len. I to jeszcze jest miejsce z Bożejowa. A teraz idziemy zobaczyć, jak to u nas w Polsce wygląda. To jest chałupa w Wolimierzu i od razu widać, że tu jest ta część, że to jest chałupa wiejska. Proszę zobaczyć, ten portal już nie jest taki piękny, okazały, jak były te, które wcześniej pokazałam, ale jest i są dwa okienka, tak jak było wcześniej. To jest budynek z Radzimowa i to są zdjęcia z 89 roku, wtedy, kiedy ze studentami robiliśmy inwentaryzację fotograficzną. Ja Państwu pokażę, jak ten dom wygląda dzisiaj. Trochę się zmienił, ale jest w dobrej kondycji. Bardzo nas boli ten dom w Działoszynie. Niemcy go nazywają Torhaus, czyli dom bramny. Jest to przepiękna zagroda. No i szkoda, bo to niszczeje, ale skądinąd wiem, że tam jest znowuż problem właścicielski. No i coś by trzeba było z tym po prostu zrobić. Jest to jedyny taki ewenement. Niemcy są zakochani w tym domu, ale on jest na naszym terenie, więc my coś musimy z tym zrobić. W Bogatyni widać, że tu ktoś, kto mieszka, kocha ten dom i jest jego świadomy posiadania takiego domu. No i tu się zaczynają, panie, problemy. To są zdjęcia, które zrobiłam niedawno dzięki uprzejmości pani wiceprezes Domu Kołodzieja. Pokazała mi najfajniejsze obiekty, które zostały wyremontowane w najbliższym czasie, ale zanim do tego dojdziemy, to najpierw ja muszę pokazać to, co boli. Zobaczcie Państwo, tu jest ta starsza konstrukcja i ten dom jeszcze jest do uratowania, przynajmniej ta konstrukcja, więc jakby ktoś chciał i był chętny, to on jest w Bogatyni przy rzece i woła o pomoc natychmiast. To jest w Bogatyni na ulicy Kościuszki, dom przysłupowy. Zrobiłam teraz zdjęcie. Zobaczcie Państwo, jak on wyglądał w 89 roku. Boli, po prostu boli. Może jeszcze coś się da z tego zrobić. Nie wiem, musi się znaleźć jakiś szaleniec, który po prostu coś z tym zrobi, ale da się. Jedziemy dalej. Proszę zobaczyć, to jest dom w Bogatyni na ulicy 1 Maja. Ta ulica jeszcze mnie boli. Co prawda tam jest kilka domów, które bardzo fajnie wyglądają. Zaraz też Państwu pokażę, ale ja nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. No i tak wyglądał ten dom w 98 roku, a tak wygląda dzisiaj.
No i właśnie to. <laughs> Mam nadzieję, że tu nie ma właściciela tego domu, ale muszę to powiedzieć, nawet jeżeli jest. <clears throat> Proszę Państwa, tutaj jest konstrukcja ryglowa pod spodem. Nie wiem, czy tu jeszcze jest wieńcowa, ale została zamurowana i to coś zostało dodane do tego budynku. No, i ten budynek jest na Alei Żytawskiej, tam gdzie są piękne budynki, które zaraz Państwu pokażę, to wrzeszczy. I to jest Radzimów, zdjęcia z 2025 roku. Proszę zobaczyć, tu został tylko i wyłącznie szczyt tym łupkiem ozdobiony. A tak on wyglądał w 1989 roku, jak ze studentami robiliśmy inwentaryzację. Tam byli bardzo przyjemni państwo, którzy nam kazali pić wodę z tej studni. Była rzeczywiście niesamowita. Nie wiem, czy ta studnia tam jeszcze istnieje. Dom istnieje, stoi, jest w dobrej kondycji, no ale niestety nie ma tego łupka. Podejrzewam, że nie było nikogo, kto by go z powrotem ułożył. Dlaczego ten dom pokazuję? On był na skutek złej konserwacji. Tam się zagnieździł paskudny grzyb, który zbiera żniwo, że tak powiem. Tam pomału ludzie zaczynają umierać po kolei i jest tam generalnie problem. Zobaczcie Państwo, znaczy nie widać, to są plastikowe okna. Tu proszę mi uwierzyć na słowo, to był słup drewniany, tu ma ceglaną podmurówkę od dołu. To jest niedopuszczalne w ogóle. Też coś by trzeba było z tym zrobić. To jest przykład z 98 roku, siding, bolą zęby. Sidingu w tej chwili nie ma, budynek stoi, jest drewniany, ale stoi. No i co mamy tu pod spodem? No konstrukcję przysłupową zamurowaną, tak? I to dosyć często właśnie przy takich domach można spotkać, że właśnie coś takiego się działo. I tu sobie pozwoliłam napisać wszystkie zalecenia konserwatorskie. Pozwolę sobie przeczytać. Każdy z obiektów przysłupowych powinien być indywidualnie rozpatrywany pod kątem możliwości adaptacji i we wszystkich aspektach, czyli stan techniczny obiektu, wartość zabytkowa, wartość użytkowa obiektu. I teraz ze względu na cenne walory artystyczne i historyczne budownictwa przysłupowego, żeby nie zatracić charakterystycznych cech, zaleca się następujące działania. W założeniach wielobudynkowych wiejskich zachowanie układu przestrzennego. To się tyczy tego domu bramnego, który w Działoszynie pokazywałam. Jako przykład mogę podać. Dopuszcza się relokację obiektu w przypadku, gdy nie jest możliwa konserwacja in situ. Oczywiście z zachowaniem oryginalnych materiałów. I tu prośba, najlepiej, żeby to było w tym samym jednym rejonie. Ja tu pokażę zaraz dwa dobre przykłady, żeby na przykład dom przysłupowy nie lądował pod Warszawą albo gdzieś, przepraszam, z całym szacunkiem pod Krakowem, bo to nie jest to miejsce po prostu. Zachowanie bryły budynku, zachowanie pokrycia dachu. Kiedyś była strecha, teraz dachówka łupek, to jak najbardziej działa. Zachowanie okien w połaci dachu typu wole oko i wydłużana lukarna typu szczupak.
Zaraz pokażę, o co chodzi. Zachowanie pokrycia ścian łupkiem, pozostawienie ścian wieńcowych w parterze, bo to jest ważne, przynajmniej tam, gdzie one były. Zastępowanie ubytków w konstrukcji wieńcowej elementami drewnianymi, jeżeli to możliwe, elementami z tego samego okresu. Zachowanie charakterystycznego wejścia flankowanego dwoma małymi okienkami. Zachowanie drewnianej stolarki okiennej z okiennicami i oprawą okienną. Zachowanie profilowanych słupów oraz wszelkich zdobień. Zachowanie ścian ryglowych, uzupełnienia ubytków w ścianach ryglowych tradycyjnymi metodami wyplatania bądź suszoną cegłą. Zachowanie historycznego układu wnętrz, zachowanie i konserwacja drewnianych stropów i używanie naturalnych tynków glinianych i naturalnych farb. Idziemy dalej. I teraz są dobre praktyki. Miałam bardzo dobrego przewodnika. Pani Elżbieta Lech-Gotard uratowała mnóstwo domów przysłupowych. Gdyby nie ona, to ja nie wiem, jakby to wyglądało. I przede wszystkim zaraziła też swoją pasją wielu ludzi i pokazała, że te domy mają swoją wartość. Proszę bardzo, to jest przykład pierwszego domu pięknie wyremontowanego. Dało się, dało się. To mnie zaskoczyło. To jest ta boląca mnie ulica 1 Maja w Bogatyni. Proszę Państwa, ten budynek należy do MZBM-u, jest pięknie wyremontowany według zasad konserwatorskich. Da się? Da się. To jest też zasługa pani Elżbiety. To są dwa domy na Alei Żytawskiej. Mają się świetnie. Zostały po konserwacji i teraz czekamy, co będzie w środku i trzymamy kciuki mocno. To jest dom zegarmistrza. <clears throat> Też bardzo dobrze zrobiony. W tej chwili można tam, tam jest kawiarnia i restauracja. In plus też, że ci państwo jak gdyby hołdują tradycjom miejscowym. Na przykład można tam zjeść na prawdziwym Bolesławcu. To też jest fajne. <clears throat> Drugi dom naprzeciwko, to jest właśnie ta Aleja Żytawska. <clears throat> Dom na Bogatyni na ulicy Kościuszki 114, niedaleko tego domu, który Państwu pokazywałam, że on już prawie się rozpada. Też pomagała pani Elżbieta Lech-Gotard. Dom został wyremontowany. Tutaj u góry są te wszystkie tabliczki, które powinny być. To są dwa przykłady relokacji. To jest za zgodą oczywiście Fundacji Dom Kołodzieja. Tak wyglądał w Wigancicach. W ogóle to też jest ciekawa historia, ale nie na dzisiaj, bo tu można o tym gadać bardzo długo. Został przeniesiony i ma się świetnie i działa. I stał się zarzewiem budownictwa drewnianego, który jest krzewiony. To jest następna relokacja. Dla mnie o tyle cenna, że dowiedziałam się, że pan, który to przenosił, robił to z wnukiem. Dom był w Bogatyni niżej przy rzece i po prostu został przeniesiony później. Wygląda kapitalnie i ma się świetnie. I dalej jest kochany i ludzie, którzy w nim mieszkają, są z niego dumni, bo to widać.
Dom Izerski. Wiem, że tutaj są państwo zujewscy i będą opowiadali dokładnie. Ja tylko pokazuję jako dobrą praktykę. Oni wszystko powiedzą dokładnie co i jak. Kapitalna chałupa rzeczywiście też z klimatem. Dalej, dom z Szyszkowej. Też przepiękny. Nie udało nam się wejść do środka, nie szkodzi, ale jest zachowany i wygląda bardzo fajnie tradycyjnymi metodami. Proszę bardzo, nawet jeżeli jest biedniejszy portal, są dwa okienka, tak jak było standardowo wszędzie. Dom z Wolimierza też dobrze wyremont, nawet dostał nagrodę. Więc mówię, jeżeli ktoś chce, potrafi, to można. I dalej jest to zachowane. I teraz ku przestrodze. <clears throat> Pozwolę sobie zacytować, jest taka książka, moi koledzy niemieccy wydali, nazywa się to Umgebinde Sünden, czyli grzechy popełniane przy konstrukcjach ryglowych. Między innymi mój szanowny przedmówca, pan profesor, też brał udział w tej książce, bo tam znalazłam zdjęcia pana profesora, tak. <laughs> W każdym razie o co chodzi? To jest miejscowość Dittelsdorf, która no właśnie tak wygląda kapitalnie. I teraz zobaczcie państwo, tu są odsłonięte te przęsła przysłupa, jest to wszystko jak gdyby w klimacie zachowane. I teraz zobaczcie państwo, co będzie, jeżeli nie będziemy stosować zasad konserwatorskich. No niestety będziemy mieli takie coś. No, chyba tego nie chcemy. I teraz króciutko działania wspierające praktyki. To jest osoba, <laughs> która mi zaszczepiła wirusa przysłupowego. I nie tylko mi, bo pani Elżbiecie też Lech Gotthard. <clears throat> Jorgen Cieślak niestety zmarł w tym roku. Niesamowity pan pasjonata. On też uratował mnóstwo domów przysłupowych. I on 30 lat temu ściągnął mnie razem z pierwszą ekipą studentów i zaczęliśmy inwentaryzować. Zaraz pokażę dalej, jak to działało. Co do działań wspierających praktyki konserwatorskie, to już częściowo to wybrzmiało, ale ja sobie pozwolę jeszcze powtórzyć. To jest przede wszystkim podnoszenie świadomości, to co pani profesor też mówiła, świadomości i wartości dziedzictwa posiadanego. Edukacja i dydaktyka. Kłaniam się tu w kierunku pana profesora Radka Barka, że dzieciaki biorą w tym udział. Fantastyczna rzecz i tak trzeba po prostu, naprawdę. Popularyzacja budownictwa przysłupowego i rola liderów społecznych. To jest Jorgen, który już nie żyje, ale on przekazał pałeczkę dalej. Eli zdjęcia nie robiłam, bo ona <laughs> żyje, jest i działa i oby jak najdłużej. I więcej tych domów uratowała. Jedziemy dalej. Ja tylko tak szybciutko, pokrótce pozwolę sobie, że od 95 roku zaczyna się wieloletnia nasza współpraca, znaczy nasza, w sensie Wydziału Architektury Politechniki Śląskiej. Właśnie zostaliśmy tam ściągnięci przez pana Jorgena Cieślaka i wykonaliśmy kilkadziesiąt inwentaryzacji historycznych obiektów, które stanowiły bazę do ubiegania się o środki na remonty i konserwację. Teraz pani Elżbieta to robi z Poznaniem. Na początku wykonywaliśmy inwentaryzacje pomiarowe. To jest pierwszy obiekt, który mierzyliśmy, młyn olejowy, to jest ekipa przy pracy. Studenci uczestniczyli w wycieczkach w Górnych Łużycach, poznają budownictwo przysłupowe, a ten ośrodek Windmille jeszcze był tutaj w budowie. No i tu jest pokazane, wylepialiśmy między innymi tą ścianę zaraz tego budynku.
A po skończeniu tego ośrodka Windmille tutaj się odbywają wszystkie nasze spotkania i warsztaty międzynarodowe. Tam jest ta kuźnia. Od 2003 roku warsztaty zmieniły formę na projektową i stałymi partnerami międzynarodowych warsztatów były wydziały oczywiście nasz, Politechniki Wrocławskiej, Hochschule Zittau-Görlitz, później Uniwersytetu Technicznego w Dreźnie i później Politechniki w Pradze. Studenci, podzieliliśmy ich na grupy międzynarodowe specjalnie, nie było zmiłuj, to był Polak, Czech i Niemiec, tak jak w tym kawale, za przeproszeniem. I oni wszyscy razem opracowywali jedną odpowiednią funkcję dla jakiegoś obiektu. Mieli głównie to po prostu ożywić. No i później było to prezentowane na forum publicznym. Brali udział w konsultacjach społecznych z ludźmi, rozmawiali, co wy tam chcecie, co my tam możemy robić, żeby to po prostu żyło. I tutaj na przykład po każdym z warsztatów też, tak jak powiedziałam, miała miejsce ta prezentacja. Niektóre z warsztatowych pomysłów były realizowane i przykładem jest dom przysłupowy Seifhennersdorf przy Rumburger Straße 10, który został zaadaptowany na potrzeby domu spokojnej starości, czyli coś jednak się przydaliśmy, coś można było z tym zrobić. I przez ostatnie 4 lata wróciliśmy do dawnej formuły warsztatów praktycznych. Ta dziewczynka to jest Julia, ona do nas przyjechała na Erasmusa z Sycylii i z przyjemnością kleiła z gliny, bardzo jej się to podobało. U nich nie ma czegoś takiego, bo tam są kamienie. No i tu Państwo widzicie przy pracy naszych studentów i uczymy dalej. I ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję, że mogłam się podzielić.